Co kształtuje cenę na rynku nieruchomości? Jadę właśnie na spotkanie z deweloperem. Wczoraj też szkolenie, spotkanie na przepięknej inwestycji w centrum ścisłym Gdyni. No i co tak naprawdę na to wpływa, na te ceny? Widzę, że deweloperzy bardzo mocno kształtują te ceny, ale co liczy się w cenę, którą rzeczywiście oni muszą podać już teraz oficjalnie jako końcową? Wykończenie, materiały, praca i w związku z tym wszystkim płaca minimalna, która jest podwyższana, podwyższony standard, który też chcą zapewniać swoim klientom, ale dużo narzuconych odgórnie, deweloperski fundusz gwarancyjny, teraz kwestie budowania schronów, zwiększenie odległości pomiędzy budynkami, to wszystko wpływa na to, że te ceny po prostu rosną. Nie mówię już o kosztach finansowych, księgowości, utrzymania pracowników, wyższych rat kredytów, leasingów, podtrzymującej się też mimo wszystko inflacji i chęci oczywiście wyciągania jeszcze większych zwrotów z inwestycji, jakie deweloperskie spółki mają też założone w swoich bilansach, budżetach na przyszłe lata. To rzeczywiście wpływa na te ceny, które deweloperzy podają. Natomiast to versus rynek wtórny, czyli za jaką cenę ma teraz wystawić pan przysłowiowy Nowak, żeby wrzucić na portal internetowy swoje ogłoszenie. No patrzy na to, co się dzieje w okolicy, za ile mają sąsiedzi, za ile 2 lata temu sprzedał szwagier, za ile sprzedaje deweloper. No i ta średnia cena plus 20%, no bo kto mu zabroni wystawić to mieszkanie drożej. Wiem, że jedną z największych błędów to zbyt wygórowana cena ogłoszenia, które dajemy w pierwszych dniach na portale i utrzymywanie zbyt wysokiej ceny przez następne tygodnie, a czasem miesiące. No, zdecydowanie jest to jedna z najgorszych rzeczy, oprócz nieprzygotowania samego mieszkania na rynku wtórnym do sprzedaży i do prezentacji. Więc co wpływa na te ceny? Często rzeczy, o których nie mamy pojęcia nawet. Wiemy, jak wszystko drożeje w sklepach, jakie usługi są drogie. No to jest po prostu masakra. Ta inflacja niby nie jest już taka duża jak wcześniej, ale ja osobiście odczuwam ją dopiero teraz, bo te usługi, koszty leasingów, kredytów No to jest po prostu masakra. Więc no, trudno się też dziwić, że deweloperzy te ceny mają zdecydowanie wyższe, chociaż i tak te ceny nieruchomości przez ostatnie 3 lata, zauważcie, nie wzrosły tak dużo jak wzrosty inflacji. No, wynika to z tego też, że działki były zakupowane też stosunkowo wcześniej na większości gruntów, na których budują teraz deweloperzy. Więc to są faktyczne, realne powody, dla których te ceny obecnie są takie. Czy są przeceny? Tak, są. Mieszkania nieatrakcyjne, starsze, źle położone wśród tego wyboru, który obecnie mamy. Czy przykład Śródmieścia Gdańska, gdzie na rynku wtórnym mieszkania w nowym budownictwie wykończone, gotowe do zamieszkania, do zarabiania, do wynajmowania, są tańsze niż mieszkanie 100 metrów dalej, które się buduje na rynku pierwotnym, które będzie oddane za 2 lata. Deweloper jest w stanie sprzedać drożej niż właśnie rynek wtórny, mieszkanie, które jest gotowe tu i teraz, dzisiaj. Z czego to wynika? Znowu z tego pędu. Deweloperzy mają tak rozpędzone machiny sprzedażowe. Mają klientów, którzy wolą zdecydowanie kupić raz, dwa razy do roku kolejną już inwestycję danego dewelopera, mają już swojego handlowca, mają swojego notariusza, oni wiedzą, że sobie co roku kupią takie mieszkanie. Mówimy tutaj oczywiście o zdecydowanie mniejszej ilości takich klientów, które są na rynku, ale to oni stanowią cały czas dużą wartość, gdzie kupują zakupy pakietowe i wolą zdecydowanie kupić coś nowego niż oglądać rynek wtórny, a tak to mogą sobie zdalnie kupić mieszkanie na pierwotnym drożej, niż by mogli na wtórnym. Tak wygląda moja prognoza i moje pomysły na to, jak wyglądają ceny. Miłego dnia, cześć!